Zawsze, gdy słyszymy słowo egzorcysta, od razu myślimy o kimś, kto stawia czoła siłom zła, o kapłanie walczącym z demonami w imię Boga. Jednak praca egzorcysty wykracza daleko poza to. Nie jest on jedynie osobą zwalczającą zło, ale człowiekiem wiary, wybranym przez Boga, by być jego narzędziem. Jego misją jest ochrona dusz, prowadzenie wiernych oraz, w kluczowych momentach, przekazywanie pilnych wiadomości bezpośrednio z nieba. Nie myśl, że egzorcystów można znaleźć wyłącznie w Watykanie lub w odległych miejscach. Są tam, gdzie wiara jest silna, gdzie istnieje potrzeba duchowej ochrony. Wszędzie tam, gdzie objawia się obecność Boga i Maryi, toczy się również walka z siłami zła. Dlatego obecność egzorcysty jest nieodzowna. Nasza ukochana Polska również znajduje się pod opieką wielu egzorcystów. Jednym z takich miejsc jest sanktuarium na Jasnej Górze. Znajduje się tam obraz słynnej Czarnej Madonny z Częstochowy, ikony oddania dla milionów wiernych, którzy uczynili to miejsce jednym z najważniejszych ośrodków duchowych na świecie. Tym razem jednak przesłanie nie pochodzi jako konsekwencja przeprowadzonego egzorcyzmu. Jest to coś znacznie bardziej bezpośredniego, znacznie bardziej pilnego. Egzorcysta z Jasnej Góry przekazuje ważne ostrzeżenie. Mówi nie tylko jako kapłan, lecz także z pilnym przesłaniem od Maryi, Matki Jezusa i naszej Matki, która nieustannie wstawia się za nami przed Bogiem. Nadszedł czas na modlitwę, zmianę i przygotowanie się, póki jeszcze jest na to czas. Maryja widzi to, co nas czeka i pragnie pomóc nam stawić czoła wyzwaniom, które nadejdą. Ona nas nie opuszcza. Wręcz przeciwnie, zawsze wskazuje drogę do swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Aby jednak skorzystać z jej pomocy, musimy zwrócić uwagę na to, o co nas prosi. Jasna Góra, co w tłumaczeniu oznacza Jasną Górę, to miejsce szczególne. Od wieków sanktuarium to jest schronieniem dla tych, którzy szukają wstawiennictwa Maryi. To tutaj miliony ludzi powierzają swoje problemy, lęki i bóle pod opiekę Czarnej Madonny. Od czternastego wieku, kiedy ten cudowny obraz trafił do klasztoru, odnotowano wiele cudów i łask. Nie sposób odwiedzić Jasnej Góry i nie odczuć potężnej obecności Maryi. A teraz, z tego świętego miejsca, płynie przesłanie, którego musimy wysłuchać. Dlatego zatrzymaj się na chwilę. To, co zostanie teraz powiedziane, jest ostrzeżeniem, które należy traktować poważnie. Niebo przemawia do nas. Zwróć uwagę.
Moi bracia i siostry, słuchajcie uważnie tego, co mówię, bo nie są to moje słowa, lecz wezwanie, które pochodzi z wysoka. Nie jestem tu po to, by wzbudzać w was strach, ale by z miłością ostrzec was przed powagą czasów, w których żyjemy. Bóg w swojej nieskończonej miłosierdziu posłał nam Maryję, najlepszą z matek, jako schronienie i przewodniczkę. A jednak wielu z nas zamyka uszy na jej wezwanie. Nie odpowiadamy na prośby pełne miłości i dlatego mówię wam, módlcie się i przygotujcie. Nie jest tajemnicą, że świat wkracza w trudne czasy. Znaki są wszędzie. Wojny, kryzysy duchowe, osłabienie rodzin i obojętność wobec wartości Bożych. Tutaj, w naszej ukochanej Polsce, ziemi tak drogiej Maryi, widzimy, jak podziały rosną, a wiara słabnie. To nie jest dzieło przypadku. To odzwierciedlenie ludzkości, która oddaliła się od Boga. Maryja woła do nas, a jej prośba jest jasna. Oddajcie się jej niepokalanemu sercu. Tylko przez to całkowite oddanie możemy znaleźć siłę, aby stawić czoła temu, co nadchodzi. I mówię wam z całą powagą, wielkie kary są blisko, ale nie jako kara od gniewnego Boga. Nie. To konsekwencje ludzkich wyborów, grzechu, który się mnoży i oddala nas od drogi światłości. Bóg w swojej dobroci dopuszcza te wydarzenia, aby nas wezwać z powrotem, obudzić nas, póki jeszcze jest na to czas. Dlaczego mówię to teraz? Dlaczego czas się kończy? Każdy dzień, który mija bez modlitwy i nawrócenia, przybliża nas do przepaści. Nie możemy ignorować próśb Maryi, tak jak wielu to czyni. Ona nas ostrzega, nie po to, by nas przestraszyć, lecz by nas ocalić. I jako wasz brat w Chrystusie błagam was, nie zatwardzajcie swoich serc. Słyszałem, że wielu myśli, to nie dotyczy mnie. Te ostrzeżenia są dla innych, dla grzeszników, dla niewierzących. Ale mówię wam, to dotyczy nas wszystkich. Nikt nie jest zwolniony. Nikt nie poradzi sobie z tym, co nadchodzi, bez zakotwiczenia w łasce Bożej. Nawet sprawiedliwi muszą czuwać i modlić się, bo wróg nigdy nie śpi. Czego możemy się spodziewać? Widzę wyraźne znaki, których nie możemy ignorować. Konflikty na granicach Polski to dopiero początek. Bóg chce chronić nasz naród, ale jeśli się nie nawrócimy, podzielimy los innych części świata. Rozkład moralny, katastrofy naturalne i ataki na wiarę są ostrzeżeniami, że nadchodzi coś większego. Maryja ostrzega nas, bo chce przygotować nasze serca.
Nie jesteśmy sami w tej walce, ale musimy zrobić swoją część. Dlatego mówię stanowczo. Przygotujcie się. Nie w strachu, lecz z ufnością. Nie w rozpaczy, lecz z nadzieją. Modlitwa jest naszą największą bronią. Różaniec, w szczególności, jest potężną tarczą przeciwko siłom zła. Czego Maryja od nas oczekuje? Najpierw oddajcie się całkowicie jej niepokalanemu sercu. To oddanie nie jest tylko aktem pobożności, to akt pełnego zaufania, decyzja, by powierzyć wszystko, lęki, grzechy, cierpienia, pod jej ochronę. Ona jest naszą matką i chce nas prowadzić do swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Po drugie, pojednajcie się z Bogiem. Wielu zaniedbuje sakramenty. Spowiedź i Eucharystia są niezbędnymi źródłami łaski, które pomogą nam przetrwać trudne czasy. Jeśli zgrzeszyliśmy, powinniśmy się nawrócić już teraz. Nie ma już czasu na odkładanie tego. Po trzecie, módlcie się o pokój. Nie tylko o pokój na świecie, ale także o pokój w naszych sercach i w naszych rodzinach. Świat nie może się zmienić, jeśli każdy z nas nie zacznie tej przemiany od siebie. Jeśli zignorujemy te prośby, czeka nas jeszcze większe cierpienie. Ale jeśli odpowiecie na wezwanie Maryi, obiecuję wam, jej ochrona będzie prawdziwa i namacalna. Maryja uratowała już tak wiele dusz, tak wiele narodów. W Fatimie prosiła o to samo: modlitwę, pokutę i poświęcenie jej niepokalanemu sercu. Ci, którzy posłuchali jej wezwania, znaleźli schronienie i pokój, nawet w najtrudniejszych chwilach. To samo stanie się z nami, jeśli będziemy wierni. Jeszcze nie jest za późno, ale czas jest krótki. Dziś, bracia i siostry, nie chcę, abyście wyszli z tego wezwania z lękiem. Chcę, abyście wyszli z determinacją. Determinacją do zmiany, do modlitwy, do zaufania Maryi. Jesteśmy na początku nowego roku. Niech ten rok będzie czasem naszego nawrócenia. Niech będzie to rok, w którym Polska, umiłowana ziemia Maryi, stanie się latarnią wiary dla świata. Proszę was, potraktujcie te słowa poważnie. Nie jako ostrzeżenie człowieka, ale jako echo serca Maryi, która płacze za swoje dzieci. A gdy usłyszycie te słowa, nie zatwardzajcie swoich serc. Otwórzcie się na miłość Boga, bo On nigdy nas nie opuszcza. Módlcie się i przygotujcie. Maryja jest z nami, ale to od nas zależy, czy odpowiemy na jej wezwanie. Czas jest teraz. To jest moment łaski. Nie zmarnujcie go.
Polska przechodzi przez trudne czasy, naznaczone niepewnością, która wywołuje niepokój i pytania o przyszłość. Żyjemy w momencie, gdy ludzie szukają odpowiedzi w zgiełku świata, zapominając, że to w ciszy modlitwy odnajdujemy pokój. Jest to czas próby, w którym jesteśmy wezwani do powrotu do korzeni naszej wiary, umacniając nasze serca w Bogu. Wyzwania, z którymi się mierzymy, czy to gospodarcze, społeczne, czy duchowe, przypominają nam, że nasza siła nie leży w nas samych, lecz w Panu. Wiele rodzin zmaga się z trudnościami, odczuwa ciężar codzienności i patrzy w przyszłość z niepokojem. Jednak to właśnie teraz powinniśmy pamiętać, że Maryja, nasza Matka, jest z nami. Ona wzywa nas, byśmy zaufali jej niepokalanemu sercu, powierzyli nasze troski Bogu i szukali w Nim rozwiązania tego, co nas trapi. Polska, ziemia świętych i męczenników, zawsze była przykładem wiary w czasach przeciwności. Dziś ponownie jesteśmy zaproszeni, by być światłem dla świata, by pokazać, że nawet w trudnych chwilach modlitwa i nawrócenie są drogą do prawdziwego pokoju. Zmiana zaczyna się w każdym z nas. To jest moment, by powrócić do Boga całym sercem, ponieważ w Nim odnajdujemy schronienie i siłę na każdą burzę. A ponieważ wiemy, że to w Bogu i w Maryi znajdujemy naszą ochronę, zapraszam Cię w tej chwili, byś wzniósł swoje serce ku niebu i złączył swój głos w modlitwie. Niech ta modlitwa nie będzie jedynie słowami, lecz aktem oddania, zaufania i miłości za Twoje życie i za Twoją rodzinę. O Najświętsza Dziewico Maryjo, Matko Boża i nasza ukochana Patronko, dziś duchowo klękamy przed Tobą, powierzając Ci życie tej osoby, która teraz modli się razem z nami. Pod Twoje niepokalane serce składamy jej rodzinę, dom, marzenia i troski, prosząc, abyś otoczyła ich wszystkich swoim ochronnym płaszczem. Matko Dobroci, strzeż i chroń każde serce w tej rodzinie. Niech dłonie Twojego Syna Jezusa dotkną chorych, umocnią zmęczonych i odnowią nadzieję tych, którzy odczuwają zniechęcenie. Niech w tym domu panuje miłość, pokój i wiara, oddalając wszelkie cienie zła, niezgody czy niepewności. Czarna Madonna z Jasnej Góry, umieść swoją kochającą obecność w tym domu, chroniąc każdego, kto w nim mieszka. Wstawiaj się u Boga, abyśmy pośród trudności znajdowali odwagę, pocieszenie i pewność, że nigdy nie jesteśmy sami. Daj nam, Matko, łaskę, byśmy zawsze kroczyli w Twoim świetle i w świetle Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela.
Dziękujemy Ci, Najświętsza Matko, że nigdy nas nie opuszczasz, nawet w chwilach największej niepewności. Dziękujemy za Twoje wstawiennictwo, ochronę i matczyną miłość, która daje nam siłę każdego dnia. Poświęcamy dziś i na zawsze nasze życie, naszą rodzinę i nasz naród Twojej opiece. Z odnowioną ufnością modlimy się. Maryjo, nasza Matko, chroń nas, prowadź nas i prowadź do Twojego Syna. Amen. A jeśli dotarłeś do tego miejsca i otrzymałeś tę błogosławioną modlitwę, napisz w komentarzach: Maryjo, ufam Tobie. Do zobaczenia w kolejnym filmie, który pojawia się na ekranie. Kliknij i obejrzyj już teraz. Dziękujemy za Twoją obecność.